Witajcie, cześć. Słuchajcie, stało się. Zajeździłem Pruniona. Zajeździłem Pruniona, pękło, strzeliło i na tym się skończyło. Przestało działać. A co się stało? Yy, pękło cięgło prowadzące, yy, ostrze, ciągnące ostrze. No i co? Serwis, naprawa i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Yy, w sumie dowiadywałem się, cięgna są na stanie. Zobaczymy. Postaram się to naprawić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No cześć, pozdrawiam. Siemanko. Słuchajcie, bardzo ładna pogoda. Prunion naprawiony. Więc trochę, trochę działam, korzystając z pogody. Teraz wszystko tam zobaczycie, jak ta naprawa moja przebiegała, co tam się tak naprawdę stało i dlaczego się tak stało. Dlaczego się tak stało, to ja wiem bardzo dobrze, dlaczego się tak stało. Gdyż no, niestety, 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 na pewno gałąź, którą ucinałem, którą ciąłem, no nie miała przepisowych cztery i pół centymetra, była dużo, dużo grubsza. No i dlatego no, musiało strzelić to ostrze. Nie ostrze, tylko ten wodzik prowadzący. Ale tak jak mówiłem, u mnie Prunion miał bardzo ciężkie życie, ma bardzo ciężkie życie. W zeszłym roku wykarczowałem nim prawie hektar pirosa, więc naprawdę miało prawo to się popsuć. No ale naprawa poszła w miarę sprawnie. Zresztą sami zobaczcie. Siemanko wszystkim. Słuchajcie, jest awaria na Prunionie. Awaria polega ona na tym, że tu zobaczycie, już wam to przybliżam, jeden z tych wodzików tutaj właśnie pękł. No i teraz o tutaj, tu jest cały, tu mam pęknięty, odpadł kawałek, no i trzeba go wymienić. Części już sobie kupiłem, osiem dyszek. No i co? Trzeba rozpołowić sekator. Tu wam nie będę zawracał tyłka. sześć śrub do wykręcenia i sekator jest rozpołowiony. Jedziemy.
No i dobra, jedna połówka sekatora i druga połówka, ta, która mnie interesuje, właśnie z tym urwanym cięgłem. No to teraz wymiana cięgła. W sumie nie jest to technologia NASA. Zobaczcie. Zdejmujecie jedną sprężynę, zdejmujecie tą sprężynkę. Macie cięgiełka tak. Delikatnie obracacie jednym cięgłem. Zdejmujecie. To samo w drugą stronę zdejmujecie. Przy okazji, jak już tu jestem, to wycieram tu to wszystko. I jedziemy z nowymi cięgłami. Wkładacie cięgło nowe. Obrót. Od razu sobie tu wytrę. Drugie cięgło nowe. Obrót. I teraz sprężyna. I wkładamy sprężynkę. Pyk. Ma iść tak. Z jednej strony. Tak, z drugiej strony. Zobaczcie. Może światło mam nie najlepsze tu. O, musi tu zaskoczyć sprężynka z jednej strony i z drugiej strony tak samo. I wszystko. I to jest cała, i to jest cała, słuchajcie, wymiana cięgieł. I teraz składamy sekator do kupy z powrotem. Złożę jeszcze przetrę.
Ważne, żeby tutaj nie nabroić przy elektryce. Więc zaczynamy od elektryki. Tu się muszą zlicować takie bolczyki. Tyk. Śruby na miejsce. Tu ma być luz. Jest luz. I wszystko. Sekator jest złożony. Nie wiem, ile to zajęło. osiem dziesięć minut całości. Robota zrobiona.